A dzisiaj pokażę Wam moje główne konto w Clash Royale. Na wstępie chcę Was poprosić o łapkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem oraz do wejścia na Discorda, link będzie w komentarzu. Zachęcam oglądać do końca. I tak, to jest mój deck ogółem. Nie wiem, czy jakiś stary widz to ogląda, ale możliwe, że pokazywałem już. Myślę, że jest łatwy do ułożenia. Da się łatwo w miarę zdobyć te karty. No oczywiście Lumber ogółem jest duża różnica, jeżeli chodzi o level. No bo jak jest na tym pierwszym, tak jakby, czyli na dziewiątym, no to jest taki średni, ale na 14 jest naprawdę świetny. Tak samo Barelka, Baby Dragon. Pokażę Wam, jak grać tym deckiem, jeżeli ktoś będzie ciekawy. I otworzymy sobie tą skrzynkę. Nie wiem, jak się nazywa. Dawno w to nie grałem. To jest chyba Champion, coś takiego, nie? Tak, to jest Champion. Czyli otworzymy sobie skrzyneczkę z Championem. I dobra, lecimy do gierki. To będzie takie szybkie pokazanie mojego decku oraz jak nim grać. Dobra, na wstępie najlepiej rzucić barelkę. Tu dał elitki, ale mamy od tego właśnie Skeleton Army. Tutaj możemy... Kurde. Dam tutaj loga. Jak widzicie, mam dwa spele takie właśnie. Po to właśnie, żeby jak ktoś gra logbaitem, no to w sumie przegra ze mną. Tutaj dałem Baby Dragona, tak żeby obronić po prostu, żeby nie stracić niepotrzebnie HP. I tu tak, tu damy Inferno, on powinien bić i Lumbera. Mogłem dać w sumie od razu na tego Elektro. Ale dobra, to on za dużo nie obije. I możemy szykować tu strzałki, bo może dać hordę albo coś. W sumie nic takiego nie dał. Dał tą Mother Witch i w sumie wyszedł na minus. No i dalej lecimy z Goblin Barelką. Mega Knight polecam wam ogółem, jak będzie minuta do końca. No, rozgrywki. Chociaż nie mam teraz zbytnio wyboru. Albo mam. Dam Skeleton Army znowu. Baby Dragona. To jest na spokojnie obronione. Się nic nie dzieje. Tamtą wieżę też na pewno mamy zbitą, więc będę szedł chyba po drugą, bo nie ma co iść na trzy.
To oczywiście ten pójdzie. Dobra. Chyba zostawię po prostu tego Baby Dragona. Znaczy nie Baby Dragona, tylko Inferno. Dobra. On chyba te Hogsy puści albo nie. Dobra, dajemy teraz Lumbera. Dajemy Mega Knighta. A jak co, to jest mój jakby taki osobisty deck, jakby sam go tworzyłem. Więc to jest po prostu to, co ja tworzyłem, grając w tą grę. O, idealnie te elity dał, że Mega Knight to zbił. Dam sobie Lumbera jeszcze. Dobra, o kurde, dał Mother Witch. Zapomniałem, że on ją ma. Ale jak widzicie, ten Lumber jest naprawdę świetny. I to za dużo mu nie dało przeciwnikowi. Damy Inferno, damy beczkę. Myślę, że zdobędziemy tą drugą wieżę, tak czy siak. Tak jest. Więc jak widzicie, łatwo się gra tym deckiem, jest czym bronić, jest też czym atakować. Głównie chodzi o tą barelkę w sumie tak naprawdę, bo ona naprawdę dużo daje. Tym bardziej jak atakujemy na przykład lewą wieżę, a damy barelkę na prawą. Dobra, z tego nic nie ma. Mamy golda. Tutaj sobie odbiorę to. Może coś z archerką pokminię. I dobra. Ogółem to zostawiam na jeden taki duży odcinek. Po prostu tyle, ile zdążę odebrać, tyle nagram z tego openingu. I dobra. Dobra, odebrałem to, bo myślałem, że właśnie nie mogę. I dobra. Czas teraz otworzyć tą skrzynkę z czempionem. Tu jeszcze sobie to odbiorę, żeby się zadania zaliczały dalej. I dobra, w sumie nie gram tymi czempionami, ale jak jakaś fajna wyleci. I uwaga, mamy Archer Queen. Chyba jest dobra. Nie wiem, ogółem jakby od tego, jak weszły czempiony, nie grałem zbytnio w tą grę. Ale pomyślimy. I tak. To chyba będzie na tyle w tym odcinku. Możecie w sumie podsyłać mi swoje klany, to do was dołączę, bo nie jestem w żadnym. Albo mnie wyrzucili, albo ja wyszłem po prostu, nie wiem. I to na tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subika wraz z dzwoneczkiem. Przypominam również o dołączeniu na Discorda, link macie w komentarzu oraz możecie też udostępnić ten odcinek, tak żeby budować widownię na tym kanale. Więc to tyle, dziękuję, cześć.